Cześć, witam was w siódmym odcinku Need for Speed'a. E, Zaczynamy naszą rozgrywkę. Wiem, że długo Need for Speed'a nie było. E, ogólnie mnie na, e, dużo mnie na YouTubie nie było, bo e, właśnie zaczynam tę nową serię e, z Minecraftem.
That was some serious driving. Tonight's win closes the deal with the sponsor, so you're free to get out there and see if you can score another
E, pierwszy odcinek miał się okazać e, dwudziestego pierwszego grudnia, to wypada na piątek. Myślę, że e, dam radę.
contract.
Tam jeszcze tylko niech mi ktoś napisze. O kurde, ustawiałem sobie manual. Eee, to. Gdzie to jest? Tutaj. Eee, zgubiłem wątek. Okej, ale tutaj mam wyjść.
Hey, the lights are finally good to go.
Może mi się przypomni.
Head over there and check it out.
Aha, jeszcze chciałem, żebyście mi napisali, czy żebym nagrał tę serię już od save'a, który e, no tak jakby dla siebie, sam sobie gram czasami. E, czy po prostu e, stworzyć nowy świat. Ja bym sobie go stworzył właśnie na tym seedzie, bo e, fajnie mi się tam gra. Bardzo ładny teren, mi się podoba. Że napiszcie, co o tym sądzicie. I w piątek myślę, że już będzie e, gotowe. Bo jest jeszcze generalnie taka opcja, żebym sobie e, ściągnął seeda do mojej mapy i z seeda sobie stworzył po prostu tą mapę. Teraz widzę, mały problem jest. Nie umiem dogonić tych dwóch pierwszych osób, ale... A... Nie wiem w sumie, czy się uda, czy się nie uda. W sumie nasze auto już jest dosyć stare w porównaniu do tych, które tu jeżdżą.
Tam już Skyline na z przodu widziałem. E, więc może być ciężko. Najwyżej sobie zmienimy poziom gry na easy. Albo po prostu trzeba będzie... E, trzeba będzie... E, trzeba będzie e, stuningować ten samochód po prostu. Nie wiem, jak tam z kasą stoimy, bo nie patrzyłem teraz. Mm, ale zaraz się dowiemy. Ten wyścig <laughs> raczej już nie ma sensu. Także ja sobie wyjdę i yy, pojedziemy po prostu zobaczyć, jakie mamy auto teraz do wyboru. Ale najpierw pojedziemy jeszcze zobaczyć, czy nie mamy jakichś nowych części odblokowanych. Bo możliwe, że coś nowego nam się odblokowało, a ja o tym nie wiem. Naprawdę długo już tej gry nie włączyłem, także... O, tu jeszcze gwiazdka się schowała. Co tutaj? Przecież można tu dalej skręcić. Okej. No. Tak. Okej.
You know what? Take practicality.
Silnik nic nowego.
Horsepower equals speed. So bolt on everything you can. Right here is the place to do it.
Komputer też nie. Też nie.
Tighten your ride and get rid. Nitrous oxide is the glycerin of the race world.
Nie.
Rack it under your hood to give your ride that extra power.
Też nie. Też nie.
Amplify your power band by bolting on turbo.
O, turbo mamy. Zamontujemy sobie turbo. C K S niech będzie. Dyno ja się później pobawię poza odcinkiem, bo e, nie widzę sensu. Ewentualnie zrobię jakiś taki mały, króciutki e, pokazówkę, o jak to robię. E, ale to też możecie napisać w komentarzach. cztery tysiące to słabo, to myślę, że na tuning nowego auta nam nie wystarczy. Ale mamy odblokowane trzecie miasto teraz, tak. Dobra, to przejdziemy sobie tutaj te wyścigi i później pojedziemy do trzeciego miasta. Zobaczyć, co tam się dzieje ciekawego. Bo tam są bardzo fajne drifty, mi się podobają. Właśnie po tych górach.
Na torze też są fajne, ale e, tam są jeszcze te samochody z ruchu ulicznego, także jest trochę trudniej. No. Także ej, trochę słabo zacząłem. Jestem ostatni, ale to nie jest problem zbyt duży. Oj, teraz przesadziłem. Oj, znowu jestem na końcu. Gdzie ja tam dotknąłem? Przecież... Dobra, trzeba by się postarać, bo krążenia się kończą. A ja dalej jestem ostatni. O, teraz będzie dobrze. O, dzięki, dzięki, dzięki. Okej. Jeszcze mu pomogłem teraz. O, może być problem. <laughs> dziewięć tysięcy, już koniec. Jeszcze mnie tu blokują. Zobaczymy. A, wyprzedził mnie. O Boże, siedem tysięcy. E, dobra, przejdziemy sobie jeszcze raz. Może tym razem się uda. Okej. O, od razu jest lepiej, na początku od razu pierwszy. Okej, dziesięć tysięcy przewagi. No, myślę, że teraz już będzie dobrze. I właśnie jeszcze e, jedna osoba na YouTubie w komentarzu mi pisała, e, że mam ściszyć grę, e, bo mnie nie słychać. Zobaczymy, jak wyjdzie. E, mam nadzieję, że już będzie lepiej. O Boże, znowu urwałem. E, no, jeśli będzie dalej źle, to po prostu napisz. Albo niech ktoś inny napisze. Ja, e, ja na razie zaczynam, także postaram się to zmieniać, e, polepszać, o. E, także wasze uwagi naprawdę bardzo mi pomagają.
Także no, zachęcam do tego, bo to w sumie pomaga i to się lepiej ogląda też. Teraz się udało. O, i wybieramy sponsora.
Hey man, you're the hottest thing to hit the streets in a long time.
Co mamy tu ciekawego?
The latest round of contracts have come in, and I pitched the losers. Just sign at the bottom when you're ready.
Cztery. Trzy drifty, tak. Dobra, to myślę, że wybierzemy sobie to. I teraz zobaczymy, jakie informacje mamy. Jeśli jest coś ciekawego, to może coś odblokujemy. Może nie. Nie ma nic. Ok, a teraz ja sobie pojadę do trzeciego miasta. E, tutaj, mniej więcej. I tam się spotkamy. Ok, już jesteśmy. E, pojedziemy sobie tutaj w lewo i się później zawrócimy, bo tutaj po lewej są dwa sklepy. Chyba jedyne w tym mieście. Jeśli jeszcze jakieś są, o których ja nie wiem, to napiszcie mi, bo naprawdę nie mam pojęcia. Kilka razy tam przechodziłem, nie znalazłem innych, także możecie mi napisać, jeśli coś wiecie. Ok. Teraz y, przejedziemy sobie ten wyścig od sponsora tutaj. Co był tutaj zaraz w prawo, jak się jechał. Tu. Okej. No jak widać, to te auta, które <laughs> ze mną się ścigają, już są trochę nowsze, więc trzeba będzie zakupić inny samochód. Ale tak jak mówiłem w pierwszym, czy tam którymś w pierwszych odcinkach, mówiłem, że będę przechodził tą grę tym samochodem, to znaczy miałem na myśli właśnie ostatni wyścig, że zrobię tym samochodem i ewentualnie jakieś tam prostsze U R L-e, bo e, jak widzicie, już miałem problem z tym wyścigiem jednym, także myślę, że to będzie niewykonalne wręcz. Ale ostatni wyścig myślę, że spokojnie dam radę tym autem.
O nie, nie, a, udało się. Już myślałem, że tam nie wyniesie mocniej. Ale teraz już tak... Nie wiem, czy to po prostu... E, przez to, że długo już nie grałem w Need for Speed'a, czy tamten wyścig mi nie poszedł, czy coś. Ale teraz już widzę, że, że jest lepiej. Już nie wiem, czy te turbo tyle zmieniło, ale wątpię. E, że chociaż doganiałem, no. Okej. No to mnie zbyt nie interesuje. Bardziej mnie części do silnika by interesowały. Szczerze, przejdziemy sobie jeszcze e, ten jeden wyścig, który tutaj jest. I skończymy na dziś. A tutaj jeszcze mamy... O, to przejdziemy sobie ten ukryty, a tamtym zajmiemy się w następnym odcinku. Nie mam pojęcia, kiedy on może być. E, nagrywam naprawdę w chwili, gdy mam chwilę czasu. <laughs> Trochę to nie po polsku zabrzmiało. No ale trudno. E, także no, będą odcinki się ukazywać, jak będę miał chwilę. Mam nadzieję, że będę miał e, więcej czasu i będę mógł więcej tego nagrywać. I że odcinki będą częst, częst, częstsze. Boże. Nie umiem się wysłowić, rano wcześniej jest. Poza tym teraz też e, zajmowałem się tą serią do z Minecrafta. Mam już tam intro gotowe. No, tutaj też w Need for Speedzie też będę chciał zmienić intro, bo e, sam przyznam, że jest bardzo długie. Po prostu nie miałem pomysłu, nagrałem początek e, gry i tyle. Ale będę chciał to zmienić. Może jakieś wstawki z właśnie z odcinków powstawiam.
Trochę blisko są. Ja może się nie będę już oglądał do tyłu, bo znowu coś zepsuję. Oj. Okej, połowa wyścigu za nami. Okej. Oj. Przez przypadek nitro nacisnąłem. W ogóle czemu mam niebieski wydech, skoro ja go nie malowałem? Będę musiał przemalować teraz na biały, już nie będzie chromowany, no niestety. Chyba że to jest jakiś bug gry po prostu. Nie wiem, zobaczę później. Włączę jeszcze raz Need for Speed i zobaczę, czy dalej jest taki. Jeśli będzie dalej taki, to w następnym odcinku już będzie pewnie biały. Albo szary, zobaczymy. Nie, nie, nie. O, udało się. Okej. Już końcówka. Okej.
Streetcar Magazine graphics scoping around, so look sharp.
No i co, myślę, że zbierzemy sobie tę gwiazdkę i będziemy kończyć. E, gwiazdkę, informację, tak. Także dziękuję za oglądanie. E, piszcie w komentarzach, e, czy już ten głos jest lepszy.